Dzień dobry w środę, trzydziestego pierwszego grudnia. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. We wtorek WIG dwadzieścia wzrósł o sześć dziesiątych procent do trzech tysięcy stu osiemdziesięciu czterech punktów, podobnie szeroki rynek. Obroty na G P W wyniosły półtora miliarda złotych. Najmocniej wśród blue chipów rósł K G H M o dwa i osiemdziesiąt dwie setne procent do dwustu osiemdziesięciu złotych i osiemdziesięciu groszy. Na szerokim rynku uwagę zwraca wzrost Bumech o trzydzieści procent po informacji o zawarciu porozumienia w sprawie funkcjonowania kopalni Silesia. Niemiecki DAX wzrósł o sześć dziesiątych procent. Główne indeksy w Stanach Zjednoczonych kończą sesję niemal bez zmian. Wczoraj wieczorem główne pary walutowe pozostały bez większych zmian. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b dwa b małpa business update kropka p l.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane ekonomiczne. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego ponad połowa polskiego produktu krajowego brutto w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku została wytworzona w pięciu regionach Polski. Region warszawski stołeczny w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku generował osiemnaście i pół procent produktu krajowego brutto Polski. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego przeciętny dochód do dyspozycji w euro w Polsce stanowił w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku około pięćdziesiąt trzy procent średniej w Unii Europejskiej. Według danych Narodowego Banku Polskiego deficyt na rachunku bieżącym po trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyniósł cztery tysiące dwieście dwadzieścia jeden milionów euro. Międzynarodowa pozycja inwestycyjna Polski netto na koniec trzeciego kwartału wyniosła minus dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta dziewiętnaście milionów euro. Zadłużenie zagraniczne brutto Polski spadło w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku do czterystu pięćdziesięciu trzech tysięcy sześciuset dwudziestu dwóch milionów euro. Według oceny Narodowego Banku Polskiego rynek nieruchomości działa w warunkach równowagi, wygasają wysokie oczekiwania deweloperów. Konfederacja Lewiatan prognozuje wzrost produktu krajowego brutto do trzech i ośmiu dziesiątych procent, a inflację do trzech procent w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Od pierwszego stycznia rusza centralna e-rejestracja, która początkowo obejmie kardiologię oraz badania mammografii i cytologii, umożliwiając zapisy przez internetowe konto pacjenta i aplikację Moje internetowe konto pacjenta oraz automatyczne przydzielanie wcześniejszych terminów z powiadomieniem S M S. System będzie stopniowo rozszerzany na kolejne specjalizacje, a do końca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku ma objąć wszystkie poradnie, przy czym od lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Narodowy Fundusz Zdrowia rozliczać będzie tylko wizyty zarejestrowane w nowym systemie. P K P Intercity ogłosiło przetarg na zakup dwudziestu pociągów dużych prędkości jeżdżących co najmniej trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę z opcją na kolejne trzydzieści pięć składów, które mają obsługiwać między innymi linie budowane w ramach projektu Port Polska. Finansowanie wielomiliardowego kontraktu wesprze spółka P K P poprzez emisję obligacji i dokapitalizowanie przewoźnika. Pierwsze szybkie pociągi mają wyjechać na tory w dwa tysiące trzydziestym drugim roku, a docelowo zaoferują pasażerom także podwyższony standard podróży, w tym przedziały klasy Grand.
Prace ziemne pod budowę lotniska w ramach projektu Port Polska mają rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a umowa na budowę terminalu lotniczego zostanie podpisana w grudniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Do przetargu zgłosiło się szesnaście firm zrzeszonych w pięciu konsorcjach, a jego rozstrzygnięcie planowane jest na wrzesień przyszłego roku. Cała inwestycja, obejmująca także kolej dużych prędkości, ma zostać ukończona do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku, a jej koszt szacowany jest na sto trzydzieści jeden i siedem dziesiątych miliarda złotych. Ministerstwo Aktywów Państwowych zdecydowało o przekazaniu do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku ponad jeden i jedną dziesiątą miliarda złotych państwowym spółkom na rozwój produkcji, usług i infrastruktury finansowanych z Funduszu Reprywatyzacji i Funduszu Inwestycji Kapitałowych. Największe wsparcie, osiemset milionów złotych w obligacjach skarbowych, trafi do Electromobility Poland na projekt samochodów elektrycznych i hybrydowych, a blisko dwieście milionów złotych otrzyma Exatel na rozwój zaawansowanych usług cyfrowych. Znaczące środki przeznaczono także na przemysł obronny w ramach programu NAREW, w tym dla Wojskowych Zakładów Elektronicznych, MESKO i Ośrodka Badawczo-Rozwojowego Centrum Techniki Morskiej, gdzie łączne dokapitalizowanie spółek Polskiej Grupy Zbrojeniowej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku sięgnie dziewięćset trzydzieści milionów złotych. Wiadomości gospodarcze ze świata. Większość niemieckich organizacji biznesowych spodziewa się redukcji zatrudnienia w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, gdyż przedłużający się kryzys gospodarczy nadal obciąża firmy. Najtrudniejsza sytuacja dotyczy przemysłu, zwłaszcza branż motoryzacyjnej, papierniczej i tekstylnej, które cierpią z powodu protekcjonizmu, słabego eksportu i wysokich kosztów krajowych. Choć nastroje nieznacznie się poprawiają, a sektory obronny i usługowy notują lepsze perspektywy, inwestycje i rynek pracy pozostają pod presją. Cięcia finansowania wprowadzone przez administrację Donalda Trumpa stawiają Biuro Ochrony Finansowej Konsumentów na skraju likwidacji, a agencja może stracić środki na działalność już na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Krytycy ostrzegają, że bez Biura Ochrony Finansowej Konsumentów miliony Amerykanów zostaną pozbawione kluczowej ochrony przed nadużyciami finansowymi, podczas gdy administracja i republikanie uznają urząd za zbędny i upolityczniony. Donald Trump po spotkaniu z Benjaminem Netanyahu ostrzegł Iran przed możliwością kolejnego uderzenia Stanów Zjednoczonych w razie odbudowy programów zbrojeniowych oraz wezwał Hamas do natychmiastowego rozbrojenia, grożąc poważnymi konsekwencjami i eskalacją konfliktu. Tymczasem Rosja oskarżyła Ukrainę o rzekomy atak dronowy na jedną z rezydencji Władimira Putina, czemu Kijów stanowczo zaprzecza, nazywając zarzuty prowokacją mającą podważyć rozmowy pokojowe, podczas gdy Donald Trump publicznie skłania się ku rosyjskiej wersji wydarzeń, mimo braku dowodów.
Biznes.
N A S K rozstrzygnął przetarg na wyposażenie szkolnych pracowni STEM o łącznym budżecie ponad pół miliarda złotych, wybierając pięciu wykonawców w największej części zamówienia. W drugiej części postępowania, wartej pięćdziesiąt trzy miliony złotych, zwyciężyły trzy firmy, a z wybranymi dostawcami zostaną podpisane umowy ramowe na dostawy sprzętu do szkół. N A S K zapowiedział także rychłe rozstrzygnięcie kolejnego dużego przetargu na pracownię A I, którego budżet przekracza dwa miliardy złotych.
Polskie porty lotnicze prognozują dalszy dynamiczny wzrost ruchu pasażerskiego i w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku skoncentrują się na finansowaniu Portu Polska w Baranowie oraz modernizacji lotniska Chopina. Na inwestycje w Centralny Port Polskie Porty Lotnicze przeznaczą do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku około cztery i sześć dziesiątych miliarda złotych, a modernizacja Chopina za dziewięćset czterdzieści milionów ma zwiększyć jego przepustowość do trzydziestu milionów pasażerów rocznie. W styczniu zaprezentowana zostanie nowa strategia dla lotniska w Radomiu, którego rentowność, według polskich portów lotniczych, możliwa jest dopiero w perspektywie kilku lat. Bumech, związki zawodowe, strona rządowa i zarządca sądowy P G Silesia zawarli porozumienie dotyczące dalszego funkcjonowania kopalni Silesia oraz ochrony jej pracowników. Umowa zakłada między innymi podtrzymanie oferty dzierżawy kopalni przez Bumech, wstrzymanie zwolnień oraz zakończenie trwającej akcji protestacyjnej. Rząd zobowiązał się do końca lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku do wypracowania rozwiązań legislacyjnych zapewniających pracownikom osłony lub możliwość przeniesienia do innych zakładów górniczych. Suwalska Specjalna Strefa Ekonomiczna zainwestuje pięćdziesiąt jeden i trzy dziesiąte miliona złotych w spółkę zarządzającą cateringiem Kuchnia Wikinga. Jak przekazał resort aktywów państwowych, trzysta siedemdziesiąt osób przystąpiło w dwa tysiące dwudziestym piątym roku do egzaminów dla kandydatów na członków organów nadzorczych. Piotr Żak został powołany na prezesa grupy ZEPAK. W skład Rady Nadzorczej weszło pięciu nowych członków. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. FIFA otrzymała aż sto pięćdziesiąt milionów wniosków o bilety na Mundial dwa tysiące dwudziesty szósty w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Meksyku, co Gianni Infantino wskazał jako uzasadnienie wysokich cen wejściówek mimo krytyki ze strony kibiców. Prezydent FIFA podkreślił, że rekordowe przychody z turnieju są reinwestowane w rozwój piłki nożnej na całym świecie. Giganci branży rolno-spożywczej zrezygnują z porozumienia w sprawie ochrony lasów amazońskich.
Transakcje i finansowanie.
Polski Holding Rozwoju wzmacnia zagraniczne kontakty, między innymi poprzez współpracę z estońskim Centrum Innowacji Baltic Ghost Wing, aby łączyć polskie startupy z doświadczonymi firmami i umożliwiać testowanie technologii obronnych, także w warunkach zbliżonych do wojennych. Spółka chce wykorzystywać rozwiązania oparte na sztucznej inteligencji do kojarzenia partnerów biznesowych, budowy łańcuchów dostaw oraz wsparcia procesów produkcyjnych i sprzedażowych. Równolegle Polski Holding Rozwoju przygotowuje emisję akcji, by wejść w produkcję wyrobów podwójnego zastosowania, potencjalnie we współpracy z zagranicznymi partnerami, między innymi z Czech. Axpo Polska złożyło do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów wniosek o zgodę na przejęcie wyłącznej kontroli nad spółką Polenergia Elektrociepłownia Nowa Sarzyna, a postępowanie jest w toku. Transakcja dotyczy sprzedaży stu procent udziałów za około sto czterdzieści cztery i pół miliona złotych, z możliwością korekt ceny między innymi w oparciu o mechanizm earnout i dywidendę. Przejęcie wpisuje się w strategię rozwoju grupy Axpo w Polsce oraz porządkowanie aktywów wytwórczych przez Polenergię. Transakcje i finansowanie na świecie.
Meta przejmuje chiński startup Manus specjalizujący się w sztucznej inteligencji, choć szczegóły finansowe transakcji nie zostały ujawnione. To jedno z największych przejęć w historii firmy, porównywane skalą do zakupu WhatsAppa i udziałów w Scale A I. Inwestycja ma wzmocnić pozycję Mety w rywalizacji z OpenAI i Google, ale może też wywołać napięcia polityczne między Stanami Zjednoczonymi a Chinami.
Prawo i podatki.
Jak podaje Puls Biznesu, Sąd Okręgowy w Świdnicy nie zamierza rozwiązać umowy z biegłymi z Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, którzy za siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych z publicznych środków sporządzili prywatną opinię niezgodną z umową, bez zapoznania się z aktami sprawy Marka Kubali. Prezes sądu Jacek Szerer, mimo możliwości natychmiastowego zerwania kontraktu i żądania zwrotu pieniędzy za nienależyte wykonanie, czeka na ocenę merytoryczną opinii przez Sąd Apelacyjny w Łodzi. Eksperci, w tym senator Krzysztof Kwiatkowski i radca prawny Łukasz Bernatowicz, podkreślają, że taki dowód powinien zostać pominięty jako bezwartościowy, co otwiera drogę do odzyskania środków po ewentualnym uznaniu opinii za nierzetelną. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wchodzą daleko idące zmiany w zwolnieniach lekarskich i systemie ubezpieczeń społecznych. Pracownicy będą mogli wykonywać drobne obowiązki zawodowe podczas L cztery, a zaświadczenia będzie mogła wystawić również pielęgniarka lub fizjoterapeuta, pod warunkiem, że czynności nie naruszają celów zwolnienia. System wzmocni kontrolę Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, w tym możliwość weryfikowania zwolnień po zakończeniu okresu niezdolności, a także zacieśni formalne zasady dotyczące rozdzielania L cztery między dwoma pracodawcami. W przepisach przewidziano także zróżnicowane formy zatrudnienia dla lekarzy orzeczników i nowe uprawnienia prezesa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku obowiązywać będą wyższe kary za wykroczenia i przestępstwa skarbowe. Maksymalna grzywna za przestępstwo skarbowe sięgnie czterdzieści sześć milionów stu trzydziestu siedmiu tysięcy sześciuset złotych, a mandaty skarbowe mogą sięgać dwadzieścia cztery tysiące trzydzieści złotych. Wzrosną także wartości minimalnego wynagrodzenia, co podniesie dolne i górne granice stawek dziennych oraz limity kwalifikujące czyny jako wykroczenia skarbowe. Nie zmieni się natomiast wysokość kar za przestępstwa o charakterze formalnym związane z niezłożeniem lub błędnym złożeniem dokumentów podatkowych. trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wchodzi w życie nowa ustawa o nadzorze nad ogólnym bezpieczeństwem produktów w Polsce, która zaostrza kary i rozszerza narzędzia egzekucji dla importerów, dystrybutorów, sprzedawców i platform online. Kontrole będą prowadzone przez Inspekcję Handlową pod nadzorem Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów z możliwością wycofania produktu, jego zniszczenia oraz natychmiastowego informowania użytkowników o ryzyku. Nowelizacja ma na celu szybszą reakcję na niebezpieczne produkty i większą odpowiedzialność uczestników łańcucha dystrybucji. Grupa Azoty Polyolefins, spółka zależna Grupy Azoty, otrzymała pozew złożony przez Hyundai Engineering w związku z projektem Polimery Police. Koreański wykonawca domaga się czterystu pięćdziesięciu siedmiu milionów euro za zaległości, zwrot gwarancji i koszty po kontrowersyjnym odstąpieniu od umowy E P C dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Spółka stanowczo odrzuca roszczenia co do zasady i wysokości, planując kontrargumenty w odpowiedzi do W I A S w Wiedniu, co zwiastuje zaciętą batalię arbitrażową. Sprawa grozi wstrząsem finansowym dla grupy, zwłaszcza po karach w wysokości stu jedenastu i ośmiu dziesiątych miliona euro i wypłacie stu siedmiu i pół miliona z gwarancji.
Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy o statusie osoby najbliższej w związku i umowie o wspólnym pożyciu. Umowa cywilnoprawna zawierana przed notariuszem i rejestrowana w Urzędzie Stanu Cywilnego umożliwi parom nieformalnym wybór wspólności majątkowej, zwolnienie z podatku od spadków i darowizn, wspólne rozliczanie podatku dochodowego od osób fizycznych, dostęp do informacji medycznych, prawo do mieszkania oraz uprawnienia do rent rodzinnych, zasiłków opiekuńczych i pochówku. Przepisy wejdą w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku bez możliwości wspólnej adopcji dzieci. Umowę rozwiązać będzie można notarialnie. Ministerstwo Sprawiedliwości proponuje nowelizację rozporządzenia umożliwiającą refundację wydatków poniesionych od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przez organizacje pozarządowe, które wygrają opóźnione konkursy z Funduszu Sprawiedliwości. Wiceminister Sławomir Pałka zapewnił, że mechanizm ten zagwarantuje ciągłość pomocy ofiarom przestępstw, choć obejmie wyłącznie zwycięzców konkursów. Resort tłumaczy opóźnienia kontrolami poprzedniego kierownictwa, mimo zatrudnienia dodatkowych urzędników i firmy zewnętrznej. Ministerstwo Sprawiedliwości przypomina, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku osoby z niepełnosprawnościami zyskają łatwy dostęp do darmowej pomocy prawnej prosto z domu przez telefon, WhatsApp, e-mail czy wideorozmowę bez wychodzenia z domu. Wybierając formę kontaktu przy zgłoszeniu, beneficjenci ze znaczną niepełnosprawnością ruchową lub trudnościami w komunikowaniu się mogą liczyć na porady w miejscu zamieszkania z tłumaczem migowym czy wsparciem specjalnych urządzeń. Przełomowy system obejmujący półtora tysiąca punktów w całej Polsce zapewni całoroczną pomoc prawną i mediację. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej poinformował, że kupujący udziały w spółce płaci jeden procent podatek od czynności cywilnoprawnych od ich wartości rynkowej z dnia transakcji. Nawet jeśli późniejsza analiza due diligence wykaże zawyżoną cenę i dojdzie do obniżki na podstawie rękojmi, nie ma podstawy do korekty deklaracji P C S trzy i zwrotu nadpłaty. Wartość rynkową wyraża pierwotna cena zakupu, a korekta możliwa jest tylko, gdy organ podatkowy zakwestionuje zaniżoną podstawę opodatkowania. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej poinformował, że nawet nietransakcyjne przemieszczenie własnych towarów z Polski do magazynu w innym kraju Unii Europejskiej, jak Niemcy, będzie wymagało wystawienia faktury ustrukturyzowanej w krajowym systemie e-faktur, mimo że towar pozostaje własnością tej samej spółki, traktowanej jako dwóch różnych podatników w dwóch państwach. Spółka argumentowała, że transakcja sama ze sobą nie podlega fakturowaniu na podstawie artykułu sto sześć b ustępu jeden ustawy o podatku od towarów i usług, a wcześniejszy wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gliwicach potwierdzał brak obowiązku. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej oparł się jednak na unijnej dyrektywie podatku od towarów i usług, nakazując dokumentację przemieszczenia. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej poinformował, że Polacy, którzy otrzymali odszkodowanie za kradzież bitcoinów z japońskiej giełdy Mount Gox, nie muszą płacić podatku dochodowego od osób fizycznych. Wystarczającym dowodem będzie potwierdzenie przelewów bankowych. Środki są zwolnione z podatku na podstawie artykułu dwudziestego pierwszego ustępu jeden punktu trzy litera b ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, o ile nie pochodzą z działalności gospodarczej związanej z handlem krypto i nie dotyczą utraconych korzyści. To dobra wiadomość dla tysięcy inwestorów, którzy stracili majątek w hakerskim ataku z dwa tysiące czternastego roku.
To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na business update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.